W środę, 31 grudnia, około godziny 20:30 doszło do pożaru w lokalu gastronomicznym przy Aleja Prymasa Tysiąclecia 58, Warszawa. Ogień objął część zaplecza kuchennego obiektu specjalizującego się w przygotowywaniu burgerów, głównie na wynos. Na szczęście w zdarzeniu nikt nie ucierpiał. Z wstępnych ustaleń wynika, że przyczyną pożaru mógł być zapalony tłuszcz na patelni, od którego ogień szybko rozprzestrzenił się po kuchni. Po przybyciu na miejsce strażacy z jednostka ratowniczo-gaśnicza nr 7 oraz Akademia Pożarnicza zastali rozwinięty pożar w budynku o wymiarach około 25 metrów. Równolegle z akcją gaśniczą strażacy zabezpieczyli potencjalnie niebezpieczne wyposażenie. Z wnętrza lokalu wyniesiono 7 butli z gazem propan-butan o pojemności 11 kg każda, które natychmiast chłodzono w zalegającym wokół śniegu, aby zapobiec ich przegrzaniu i wybuchowi. Przed godziną 22 pożar został całkowicie dogaszony, pomieszczenia przewietrzone, a obiekt przekazany właścicielowi. Służby podkreślają, że szybka reakcja i sprawne działania zapobiegły poważniejszym konsekwencjom zdarzenia.